Postanowiliśmy zorganizować Góralski Mundial, czyli w tym roku już trzeci turniej e, piłkarski o Puchar Przewodni Związku Podhalan. A wzięło się to stąd, że e, jo, gadając nieraz z innymi prezesami e, oddziałów, e, e, ci prezesi gadali, że, że mają też problem z tym, żeby tych młodych ludzi jakoś ich do tego oddziału, do tych swoich oddziałów y, przyciągnąć. I wpadłem na pomysł, żeby, żeby może przez formę takiego, e, takiego turnieju, e, takich zawodów piłkarskich, tych młodych ludzi do oddziału e, zachęcić, żeby się do oddziału e, wpisali. Pierwsze oczywiście po to, żeby reprezentować oddział na, na turnieju, a potem może przecież oni się bardziej, bardziej wciągną w to i będą, i będą tą działalność oddziału wspierać, bo każdy zawodnik, który tutaj gdzieś w tym turnieju weźmie udział, musi być członkiem Związku Podhalan, więc jest to taki też może impuls do tego, żeby, żeby tą deklarację członkowską podpisać. Do tegorocznego turnieju zgłosiło się sześć drużyn. Są to drużyny Związku Podhalan z Dębna, Horklowej, Ostrowska, Marusyny, Ludźmierza, no i Złopusnej, a pucharu czy, czy tytułu mistrzowskiego broni właśnie, właśnie oddział Związku Podhalan z Marusyny.
Wydaje mi się, że to jest takie dobre połączenie, bo związek ma za zadanie dbać o kulturę regionów, tak? A kultura, również kultura fizyczna w sporcie, gra fair play wpisuje się jak najbardziej w to wszystko.
Tak się składa, że chyba jestem <laughs> najstarszy w naszej drużynie Związku Podhalan. Póki jeszcze jest możliwość i, i chęć, no to człowiek chce coś jeszcze zagrać, po, pogonić za tą piłką na hali. Troszkę w siatkówkę, troszkę w piłkę nożną, no i także <laughs> jakoś to się <laughs> człowiek spełnia troszkę tak fizycznie, żeby nie zastać na starość tych kości.